Jak szybko chociaż trochę zwiększyć swoją pewność siebie i poczucie własnej wartości? Natrafiłem ostatnio na badanie, które pokazało na to ciekawy sposób. Uczestników w nim poproszono o napisanie swoich trzech mocnych i trzech słabych stron z perspektywy swoich zawodowych celów. Uczestnicy w mocnych stronach wypisywali takie cechy jak na przykład pracowity, ułożony, zdyscyplinowany, elastyczny i tym podobne. W słabych stronach pojawiały się niecierpliwy, wstydliwy, leniwy, zazdrosny itd. Ale samo wypisywanie cech psychologicznie pełni funkcję takiego głównie generowania myśli. Czyli szukając cech, które masz wypisać, musisz skierować swoją uwagę na określoną cechę. To samo w sobie oczywiście ma pewien efekt na naszą pewność siebie. Jak masz pomyśleć o czymś pozytywnym, to generalnie robi ci się przyjemniej, ale żeby jakoś zauważalnie w ten sposób podnieść chociaż na chwilę pewność siebie czy poczucie własnej wartości, to nie jest takie proste, jak się kiedyś psychologom zdawało. Przykładowo, z podobnych eksperymentów wiem, że prośba w stylu wypisz teraz 12 swoich mocnych stron, zamiast podnieść twoją pewność siebie, w wypadku większości osób ją obniży. Więc absolutnie nie rób takich rzeczy. Kiedyś się to polecało, ale dzisiaj wiemy, że przy tego typu ćwiczeniach, gdy poleca się wypisywanie dużej, czyli większej niż 6 ilości przykładów, w grę zaczynają wchodzić dodatkowe efekty psychologiczne, które sprawiają, że można osiągnąć efekt przeciwny do zamierzonego. Podobnie sztuczne próby skupiania się tylko na swoich pozytywnych cechach, kiedy wiesz, w głowie krążą nam jakieś niezażegnane na przykład pretensje do siebie czy wyrzuty sumienia, również okazują się kiepską strategią. To, co także wiemy, to to, że nie chodzi o samo generowanie myśli, ale także o to, jak mocno w nie wierzysz. To, że więc napiszesz sobie, że jesteś na przykład pracowity, a ledwo w to wierzysz, też nie wywoła żadnego efektu. I właśnie to drugie zjawisko postanowiono ciekawie wykorzystać w eksperymencie, który wspomniałem na początku, ten, w którym proszono uczestników, aby te swoje trzy pozytywne i negatywne cechy napisali. Tylko że uczestnicy mieli napisać różnymi rękami. Okazało się, że największy wzrost w poczuciu własnej wartości zaliczyli ci uczestnicy, którzy napisali swoje trzy mocne strony swoją dominującą ręką, czyli tą, którą piszą normalnie, i ci, którzy napisali swoje trzy słabe strony drugą ręką, niedominującą. Pisanie czegoś drugą ręką, czyli tą niedominującą, jest trudniejsze, wolniejsze, a samo pismo wygląda dużo niepewniej, więc mimowolnie pisanie w ten gorszy, bardziej niepewny sposób swoich słabych stron podświadomie okazuje się lekko podważać naszą wiarę w te cechy. Zwłaszcza gdy zaraz potem piszesz w normalnym, pewnym pismem cechy pozytywne. Efekt jest delikatny, ale jest na plus. Pomaga zwiększyć trochę swoje poczucie własnej wartości i pewność siebie. A jak widziałeś na początku, robienie tego za pomocą samego tylko wypisywania cech nie jest takie proste, jak się kiedyś wydawało.
Więc podsumowując, cała technika składa się z dwóch prostych kroków. Krok pierwszy, na zwykłej kartce papieru swoją niedominującą ręką, czyli tą, którą normalnie nie piszesz, napisz trzy swoje słabe strony. Krok drugi, obok na tej samej kartce swoją dominującą ręką, czyli tą, którą zazwyczaj piszesz, napisz swoje trzy i nie więcej, tylko trzy mocne strony, których jesteś możliwie najbardziej pewny. Nie musisz mieć w nich, wiesz, 100% pewności, ale chodzi o to, żebyś nie wybrał takich, w które mocno powątpiewasz, tylko takie, których jesteś u siebie raczej pewny. Uważaj, żeby mocne strony nie wyszły Ci napisane mniejszymi literami niż te słabe, dobrze? Przeciwnie, staraj się właśnie pisać większymi literami mocne strony, żeby wizualnie rodziły wrażenie, że nie tylko są pewnie napisane, no bo pisałeś je dominującą ręką, ale że są też dużo większe. I to tyle. To proste, zajmujące około minuty ćwiczenie, wykorzystujące ciekawy efekt psychologiczny, okazało się lekko, ale skutecznie zwiększać naszą pewność siebie. Spróbuj. Mam nadzieję, że będzie Ci służyć. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnych prezentacjach.